Z okazji tego, że zbliża się koniec świata i coś by wypadało jeszcze nagrać. Z okazji powiedzmy 50 widzów, zbliżających się świąt, zagramy sobie w tę oto grę o wdzięcznym tytule Bunny Man. No tak, to właśnie jest człowiek królik, już sama nazwa przyprawia mi o ciarki na plecach. Matches Rescued Souls. Dobra, mamy ratować duszę, nie? Przed człowiekiem królikiem. Coś mi się wydaje, że to będzie taki Slender, w którym goni nas jakiś szalony morderczy królik. A to jest najlepsze. Mam tu jakąś latarkę? Bo ja tu szczerze mówiąc gówno widzę. O. Aha, mam 18 flar. Dobra, ale ja chcę coś widzieć w ogóle. Co to ma być? Aha, jakiś dźwięk. Chyba idzie królik man. Ło, coś tu jest. Królik? Królik. <laughs> Co to jest? Królik z siekierą mnie goni, no. Więc co ja tu w ogóle mam zrobić? Co to jest? Ty! Ta muzyczka jest z... Z czego jest ta muzyczka? W Slender Elementary była. Na początku. Nie drryj ja. Oho, serce mi bije. Ty, królik tu jest chyba. O, fuck! Króliczek mnie goni. Zarżnął mnie jak dziką świnię. Co by tu zrobić? Nie ma tu jakiegoś treningu czy coś? Ten dźwięk! Co to był za dźwięk? Z czego był ten dźwięk? O, uratowałem go, uratowałem go. Nie wiem jak, ale go uratowałem. A, mam ich po kolei chyba znajdować, to mi się wydaje. Królik? Nie, dusza. Shut your ryj. Kurde, kwicze jakaś stykająca świnia. Jak go nazwiemy? Oho, jest tam. Tego uratowałem, to jest tak? Tak, tak. O kurde, on gdzieś tu jest. Okej, mamy dwie dusze. Z czego jest ten dźwięk? Nie kwicz. O, fucking Johnny! Uuu. O, żem się wpakował. W pułapkę. Fajna, ale jakoś sobie straszna była to nie. Fucking chicken, Johnny.
Siema. Yes. A, ja wejdę na drugiej strony tunelem pewnie. I hate lie. Albo I hate you, nie wiem. Walona gra. Dobra, wystraszyłem się. Nie ukrywam. Tak więc powróciłem do obecności po mojej nieobecności. Dobra.